Siemanko, z strony Dexter 2 w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym przedstawię wam wszystko, co musisz wiedzieć o i tym razem tum, dum, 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 Ender Dragon. Więc mikrofon mam nadzieję tak dobrze podpięty, a ja nie przedłużam i lecimy do odcinka. I słuchajcie, teraz wchodzimy sobie do Minecrafta. Witam was w Minecrafcie w takich warunkach trochę bardziej polowych, bo w innych odcinkach z tej serii było tak, że po prostu odcinek zaczynałem na flat świecie, na zupełnie płaskim świecie i miałem wszystko przygotowane, ale uznałem, nie wiem czemu znowu mam Steve'a w ogóle, ale to nieważne. Ale uznałem, że ten odcinek zrobimy w takich bardziej warunkach polowych, bo ja wam pokażę krok po kroku, jak pokonać Ender Dragona. A do tego potrzeba, wiadomo, takich warunków polowych. Po pierwsze tak, zacznijmy sobie od tego, czym jest Ender Dragon. Ender Dragon jest to główny boss w Minecrafcie, którego pokonujemy, znaczy teoretycznie na samym końcu, ale oczywiście ja gry w taki sposób nie kończę, więc jak pokonam Ender Dragona, to jeszcze wiadomo, jak ktoś lubi grać w Minecrafta dla samego survivalu, to jak pokona Ender Dragona, to wtedy jakby skończył grę, wygrał wszystko, ale ja jeszcze, ale co bardziej kreatywny gracz będzie później sobie na świecie survival różne rzeczy budował itp. Itd., więc jak dla mnie zdobywał coraz lepsze rzeczy, enchanty, więc jak dla mnie to jeśli macie odrobinę kreatywności, a Minecraft jest dla kreatywnych osób, to wtedy Ender Dragon nie powinien wam się kojarzyć z takim smutkiem z końcem gry, tylko z kolejnym i to bardzo, bardzo ciężkim do zdobycia achievementem, czyli właśnie pokonaniem Ender Dragona. I po pierwsze tak, co musimy zrobić, żeby się do tego Ender Dragona dostać? Na początku tak, budujemy portal do Netheru. Mówię, te poradniki będą od samych podstaw, więc jakby ktoś nawet nie wiedział, jak się buduje taką podstawową rzecz jak poradnik do Netheru, to właśnie to w tych odcinkach sobie znajdzie. Ja to już tutaj buduję tak naprawdę automatycznie. I jak to zbudować? Potrzebujemy do tego, jeśli chcemy pełen portal, czyli bez tych różków, zamiast tych różków obsydian, to wtedy potrzebujemy 10 obsydianu, jeśli z tymi różkami, jeśli te różki dla was aż tak bardzo nie przeszkadzają, to 8 obsydianu. I stawiamy je tak, 2, tutaj stawiamy różki i na tych różkach raz, dwa, trzy. Na tych różkach stawiamy 3 obsydiany, różek, tutaj 2 znowu różek i tu 3. I zapalamy zapalniczką, którą się kraftuje z żelaza i krzemienia, nieważne jak ustawiony w craftingu. Zapalamy prawym przyciskiem myszy, tak jak się zapala normalnie na świecie ten portal. Wchodzimy sobie do tego portalu. Kiedy już będziemy w tym portalu, Znaczy kiedy już będziemy w Netherze, czyli miejscu, gdzie nas ten portal tepa, to generalnie wtedy, znaczy wy będziecie, jeśli nie cheatujecie na swoim świecie w survivalu, ja nie zachęcam oczywiście do cheatowania, znaleźć twierdzę, ale jeśli ktoś, znaczy ktoś, generalnie to ja wam teraz pokażę, mi się nie chce szukać twierdzy pół godziny, więc wam pokażę na to komendę ukośnik, klikamy ukośnik albo jak klikniemy ukośnik, to już nam się otworzy czat z tym ukośnikiem. Jak klikniemy T, to wtedy nam się otworzy czat i będziemy musieli wpisać ten ukośnik. Piszemy local, no generalnie to na samej górze, oto co tu jest wpisane. I szukamy tutaj fortress. Tak, to jest forteca chyba to się nazywa. Klikamy, otwieramy czat i tu mamy na zielono koordynaty. Klikamy w te koordynaty i tu nam się automatycznie wpisuje komentarz, żeby nas tam przeteleportować. Klikamy Enter. I jak ktoś już skorzysta z tej komendy, to opłaca się kliknąć F3 plus N, bo F3 plus N to jest odpalenie trybu spektatora, a tak jak widzieliście wcześniej, bardzo często jest tak, że respi nas w ścianie. I teraz tak, czemu was tutaj zabrałem? Bo Ender Dragon, tak jak sama nazwa wskazuje, znajduje się w Endzie. To czemu wchodzimy do Netheru? Bo jakby ktoś nie wiedział, w Minecrafcie są trzy podstawowe światy, czyli normalny świat, to jest właśnie Nether, gdzie my jesteśmy, i End tam, gdzie jest Ender Dragon. Żeby, słuchajcie, znaleźć sobie po pierwsze te blazy, bo chwila, weźmiemy sobie miecz, oczywiście wy ten miecz będziecie musieli na survivalu sobie stworzyć. Ja sobie wezmę do ekwipunku. I teraz wchodzimy sobie, szukamy właśnie w tej fortecy takiego spawnera i tutaj nam się respią takie osobniki zwane blazami, z których nam wypadają pałki blazów, czyli właśnie coś takiego. Zbieramy sobie 7-8 takich pałek i później musimy znaleźć jeszcze jednego moba, a mianowicie czarnego szkieleta. O, tam mamy czarny szkielet. I teraz jest... Nie, sorry, nie czarnego szkieleta, co ja gadam. Pomyliło mi się z ten. Pomyliło mi się z tym drugim bossem, tym Witherem. Jakby ktoś chciał poradnik do niego, to też się znajduje na moim kanale. Jego nie musimy zabijać, ale tak mi się napatoczył. I teraz tak, szukamy w Netherze albo Endermanów, jak ktoś chce bardziej tradycyjną metodą, to wtedy po prostu farmcie sobie Endermany, żeby wyleciało wam N, D, o, proszę bardzo, właśnie to, czyli Ender Perła, a jeśli chcecie taką bardziej nowoczesną, czyli tą nową netherową metodą, to wtedy musicie sobie poszukać, ja sobie wpiszę jajo przyzywające i musicie sobie poszukać piglina. Proszę bardzo, tutaj mamy jajo przyzywające piglina okrutnika, jajo przyzywające piglina. Oni się różnią tym od siebie, że Jeśli mamy coś złotego na sobie, czyli po prostu jakąś część zbroi złotą, to piglin nas nie atakuje. Jak nie mamy, to piglin też nas będzie atakował, a piglin okrutnik nas atakuje zawsze. Proszę bardzo, mamy tutaj piglina. I wtedy warto sobie przygotować tam parę dziesiąt sztabek złota, bo jak mu rzucimy sztabkę złota, Q się wyrzuca itemy, to wtedy on podbiega. Ja polecam go zakopać w ziemi, żeby po prostu nam nie uciekł. I tak jak nam za chwilę zaprezentuję, o, teraz nam da butelkę wody. Wyrzuca nam różne rzeczy i jest w stanie nam wrzucić właśnie taką enderperłę. Takich enderpereł zbieramy sobie coś pomiędzy 12 a 20, coś pomiędzy 12 a 20. Ja już zgubiłem swój portal, więc po prostu się zabiję, żeby wrócić do normalnego świata. I teraz co robimy? Bierzemy sobie stół, chwila, stół, crafting table, to się normalnie na to mówi crafting table oczywiście, i craftujemy sobie z tych pałek i z tego oka, a dobra, sorry, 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 pomyłka. Z tych pałek craftujemy sobie na początku to, czyli płomień Blaze'a, to się nazywa po angielsku Blaze Powder. Bierzemy, craftujemy sobie z Blaze Powdera i tego, i tej Enderperły oko, chwila, Endera, oko Endera? Dziwnie to się nazywa w wersji polskiej. To się po prostu nazywa po angielsku oko Endu. I teraz tak, polecam wam dać na F5 i sobie teraz rzucamy tą perłą właśnie prawym przyciskiem myszy. Jak nam wypadnie, to wtedy oczywiście ją podnosimy, bo one są całkiem ciężkie do zdobycia, ale też czasami może pęknąć, więc dlatego, bo do uzupełnienia portalu potrzebne jest 12, ale też czasami oko nam może pęknąć i będzie nam potrzebne nie 12, a 13, a mogą nam pęknąć para oczu i wtedy nam będzie potrzebne 14, więc ja zawsze biorę sobie na zapas, zawsze biorę sobie około 22, 20, coś takiego najmniej. Pamiętam, że najmniej to było na speedrunie, bo też czasami sobie speedrunuję Minecrafta. Jakby ktoś nie wiedział, speedrunning to jest po prostu takie jak najszybsze przejście Minecrafta, właśnie jak najszybsze zabicie smoka. To wtedy właśnie najmniej to wziąłem sobie 13, ale zawsze biorę tą przynajmniej jedną zapasową. I tak, wy generalnie idziecie za tymi perłami, ale uwaga, nie a no i rzucajcie te perły mniej więcej, chwila, ja wam pokażę, na przykład jak tu rzuciliście jedną perłę, to wtedy przejdźcie mniej więcej taki dystans, jaki ja za chwilę i rzućcie drugą perłę, powiedzmy na przykład w Nie wiem, na przykład chwilę, jeszcze trochę, jeszcze, o, tutaj druga wioska, bardzo szczęśliwy city, jeśli chodzi o wioski. Na przykład drugą perłę możecie sobie rzucić dopiero tu, bo jak widzimy, chwila, gdzie jest ta perła teraz? O, znowu leci w tamtym kierunku, nie zauważyłem. Żeby generalnie tych pereł nie marnować na głupie wyrzucanie ich w błoto, bo generalnie nie zrażajcie się, bo tak jak ja na przykład kiedyś myślałem, że dwa staki bloków to jest mega dużo, a teraz myślę, że to jest tak, tak średniawo, to tak kiedyś, znaczy ja tak kiedyś nie myślałem, bo kiedyś nie pokonywałem Smoka Endu, ale jak wy jesteście nowi Minecrafta i chcecie jednak pokonać tego Smoka Endu, żeby mieć bardzo fajny challenge, bardzo fajne wyzwanie, to wtedy słuchajcie, generalnie niektórzy nowicjusze myślą, że na przykład kurde, 200 bloków, aż przeszedłem od domu, to kurde, coś się zepsuło z tymi perłami. Nie, słuchajcie, my się respimy na kratce 0, 0, dokładnie 0, 0 i wysokość randomowa zależy, czy się zrespimy w górce, czy w jakiejś zapadlinie, czy na równinie, czy na górze, to zależy wysokość, ale generalnie w osi takiej, czyli X, i w osi takiej, czyli Z, czyli przód, tył to Z, lewo, prawo to jest X, respimy się zawsze na koordynatach 0, 0, a portal jest średnio, tak się mówi, że jest, ale generalnie może być o wiele, o wiele dalej, ale generalnie średnio portal ten respi się jakieś 1000-1500 bloków od koordynatów 0, 0, więc trochę to zajmuje czasu do przejścia. I teraz tak, wy mówię, idziecie za tymi perłami, ja żeby nie iść pół godziny, wpisuję sobie komendę, chwila, to się nazywało Stronghold. Local Stronghold, Enter, klikam te koordynaty. O, widzicie, tutaj jest na minus 200, więc na tych koordynatach jakby lewo, prawo to jest minus 200, ale widzicie już na przykład od spawna bym musiał przejść 2000 kratek do tyłu właściwie, od tyłu spawna, bo jest na minusie, jak widzicie, żeby tam dojść. Ok, ja tutaj już sobie daję Enter, dam sobie chwila weather clear, tak żeby była pogoda. I tutaj, jak widzicie, załóżmy, że ja tutaj doszedłem na swoich własnych nogach. Jak rzucam tutaj perłą, to wtedy perła, o, widzicie, mi się zapada pod ziemię. Jak perła zacznie wam się zapadać pod ziemię, to jest znak, że już musicie się zacząć wkopywać. I kiedy już będziecie widzieli Strongholda, czyli właśnie tą świątynię, w której występuje portal. Generalnie jak teraz się wkopię do dołu, to niekoniecznie znajdę tego Strongholda, znaczy generalnie O, rzucę sobie perłą, czyli ten stronghold jest trochę w tamtą stronę, widać, nie? I my się wkopujemy, wkopujemy. O, tam są diaksy nawet. O, i proszę bardzo, tutaj tam są kolejne diaksy, mega dużo diaksów coś na tym seedzie. I generalnie tutaj jakbym się wkopał, to bym nie znalazł strongholda, ale wystarczy, że trochę uważniej bym poszedł za perłą i bym znalazł. I generalnie to chwila, dam sobie efekt. Tutaj też trochę nauka komend takich, ten efekt give, krzyk 57, Minecraft, Night Vision. I tutaj dajemy sobie, jak chcemy na zawsze, to dajemy sobie największy czas, jaki się da, o i pyk. Proszę bardzo. I to, ta cała świątynia to jest trochę rozczłonkowana. To jest Stronghold. I załóżmy sobie, że wchodzimy sobie tu do Strongholda. I generalnie to ja daję wam taką radę, żebyście nie mówili, że coś się zepsuło, nie? Jakby jak jesteście w Strongholdzie, w tej świątyni w sensie, to portalu musicie szukać na nogach, bo na przykład widzicie, ta perła, wiele osób myśli, że ona prowadzi do portalu. Słuchajcie, ona nie prowadzi do portalu, tylko do środka Strongholdu, do jakby środkowego bloku Strongholdu. Zobaczcie, rzucam tę perłę i ona leci tam, a tutaj wcale nie ma portalu, jak widzicie. I tutaj też wam daję tipa, jak ktoś dotrwał do tego momentu, to dostanie całkiem ciekawego tipa. Jak już jesteście na wyższym poziomie jakby grania na swoim świecie survival, to wtedy możecie właśnie, nawet jak jeszcze nie czujecie się na siłach i wasze itemy szczególnie nie czują się na siłach, o tutaj wydajność 4, widzicie, żeby iść na smoka, to przynajmniej radzę wam poszukać tej świątyni, żeby, bo tu często są dwie biblioteki, właśnie, o patrzcie, patrzcie jaka, na przykład tutaj w tych, nie dość, że mamy praktycznie nieskończoność skrzynek do książek do enchantowania, to jeszcze możemy tutaj znaleźć takie perełki jak szczęście 2, lojalność 3, moc 4, niezniszczalność 3, więc mega fajne. Albo na przykład tu w każdej bibliotece musicie się uważnie przyjrzeć, bo w każdej bibliotece są dwa chesty przynajmniej. O, tutaj zmora stawonogów, pyk, pogromca nieumarłych 4, łagodny upadek 4, przeszycie 4, ochrona przed wybuchami 4, wydajność 4, głębinowy wędrowy 4, odrzut 2, więc to są naprawdę, to nie są jakieś tam pierdziuchlaściu enchanty, tylko zarąbiście. Zarąbiste. Tych skrzynek w sumie to, zobaczcie, nie opłaca się ich według mnie eksplorować, bo o, tutaj 3 diamenty akurat, to no to tutaj by się opłacało zajść. Znaczy ja je eksploruję, jak nie macie czasu, to zobaczcie, czasami takie fanty się trafiają, więc całkiem słabe. I teraz tak, szukamy tego portalu, szukamy, szukamy, szukamy. Ja już go wcześniej znalazłem, ale teraz zgubiłem. Chwila, bo na tych koordynatach, gdzie się tepnąłem, wtedy było widać ten portal, więc jak pozwolicie, że trochę znowu cheatuję i się tepnę jeszcze raz, to powinienem znaleźć portal bez problemu, a jak nie, to niestety będę musiał go szukać tak na żywo, ale to dobrze, bo też ja chcę jakby na tej serii pokazywać wam, jak rzeczywiście zrobić niektóre rzeczy, a jak nie, a nie jak zerżnąć wszystko z game moda i przejść grę. O, proszę bardzo, tam widzimy portal. I teraz tak, akurat tutaj mamy dwie perły. Mówię, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2. Do wypełnienia tego wszystkiego potrzebowalibyście 12 tych. Klikamy na nie prawym przyciskiem myszy na te ramy i wtedy wkładamy i tutaj nam się otwiera portal. Czasami macie parę wypełnionych, ale mówię, ja wolę osobiście naprawdę nie ryzykować. Dobra, słuchajcie, wywalimy sobie wszystkie rzeczy, bo mamy już całkiem nieźle zasyfiony ekwipunek, jeszcze tylko sobie zachowamy ten mieczyk, prawda? Ok, wchodzimy sobie. Jesteśmy w endzie, respimy się na takiej platformie i wchodzimy tu. I teraz uwaga. Ten Ender Dragon nam po pierwsze, nie patrzcie się na Endermany, bo tylko wtedy was zaczną atakować, a ich tu jest całkiem sporo. Rozsiewa, jakby strzela do nas takim pyłkiem i on nam bez zbroi nas zabija jakby w 2 sekundy, bo on jakby ten pyłek zostaje na ziemi i to nie jest tak, że on nas bije na raz, tak drz, tylko generalnie on zostaje na ziemi i bije nas po połowie, nie po połowie serduszka, tylko po połowie naszego całego HP, co jakby pół sekundy co sekundę mniej więcej, więc od tego warto się trzymać z daleka. I teraz tak, tutaj macie takie kryształy, wy na to że będziecie musieli się podbudować albo wejść wodą, za chwilę wam pokażę jak. Wiaderko z wodą. Ja często jak nie mam budulca, to po prostu tak wchodzę na tę wieżę. Ale jak ktoś nie umie, to wtedy nic nie przeszkadza, żeby po prostu się podbudować. Ja na tą wieżę dla przykładu wejdę właśnie takim sposobem. I teraz tak, co robią te kryształy? Chwila, za chwilę podlecę tutaj do smoka i go raz uderzę, bo ten miecz zadaje, bo smok generalnie nie jest aż taki ciężki. O, widzicie? Smok ma mało HP, by dostał tak, no może nie, oczywiście nie ćwierć HP za jednym hitem, ale generalnie to chwila, postaram się go tak uderzyć. O, widzicie? Tam na górze macie pasek życia. Dostał przez chwilę, ale mu się zregenerowało, co sprawia, że mu się też życie regeneruje właśnie te kryształy. Musimy rozwalić je wszystkie, niektóre są w takich kratkach i wtedy nie możemy ich rozwalić łukiem, bo ja normalnie na przykład na takich wieżach nie dosięga łuk, ale na takich niższych od tamtych, no może tej nie, tamtej wieży, wszędzie łuk dosięga, więc nie na wszystkie musicie się podbudowywać, niektóre możecie po prostu, jeśli jesteście dobrymi łucznikami, możecie strącić łukiem. I teraz tak, rozwalamy te wszystkie. I wiadomo, jak ten Najbezpieczniejszą pozycją, po pierwsze, okej, już nie ma żadnej. Gdzie się możemy ustawić? To się nazywa fontanna. Tutaj ustawiamy się pod tą fontanną. I tu nas, i nawet jak tutaj wypuści tą chmarę, to wtedy ona się rozbije o to. I będzie biła jakby teren nad nami, a nie tam, gdzie my stoimy. I teraz jak wszystkie kryształy rozwaliliśmy, to wystarczy chwilę poczekać, żeby ten smok tutaj, możemy go też trochę teraz powalić z łuku, ale generalnie to ten smok za chwilę powinien tutaj do nas zlecieć i wtedy tutaj do tej fontanny i tutaj generalnie powinniśmy go móc bić. I teraz tak, kiedy zabijemy tego smoka, nie wiem, czy mi się uda tak go, jak on będzie latał, ukatrupić, bo trochę mi się nie chce czekać, aż on wyląduje. O, jeszcze jeden kryształ ma skubaniec. No to na razie nie wyląduje. Dobra. O, widzicie? Od razu ląduje. On generalnie czasami trochę namysłu potrzebuje. Patrzcie, jak mu leje z netherite'owego miecza. Więc wcale on nie jest taki potężny. On generalnie czasami trochę namysłu potrzebuje, żeby wylądował, więc to nie, więc mi się akurat trafił bardzo inteligentny smok, który praktycznie od razu po zniszczeniu wszystkich kryształów wylądował, ale no niekoniecznie tak musi być, wręcz bardzo, bardzo często tak nie jest. No i teraz wystarczy ukatrupić tego smoka. Oj, walnąłem w mikrofon, sorry. I myk, cyk, i już mamy grę. Nie wiem, jak to się odmienia. Już gra jest przez nas przeszednięta. A ja nie przedłużam, mówię już do was Dexter 2. Siema, elo, cześć.